I znów jest zgłoszone takie kwoty i to takie...
Ale była komisja i nie było pytań.
Czy mogę ja?
Dobrze, ale no ja nie byłam na komisji budżetowej, więc dla mnie...
Ale był czas i można szybciej, tak?
Czy mogę ja teraz? Tak, proszę bardzo. Pani radna, my tutaj przez tą kadencję mieliśmy wiele trudnych tematów. Organizowaliśmy wspólne komisje, organizowaliśmy spotkania, jakby to nie nazwać. Nigdy z tego nic nie wynikało. Za każdym razem, a może ja nie przerywałem, nawet słowem się nie wyraziłem.
Dlatego nie mówię, panie wójcie.
Nawet jak pani teraz dostała materiały, mimo tego, że kanalizacja tyczy Turowa, nawet pani nie przyjechała. Nikt nigdy na tych spotkaniach nie było żadnego, nawet jak coś ustaliliśmy, na sesji było inaczej. Po co w ogóle coś robić, kiedy z tego nic nie wynika? Jako Straży Gminnej, gdzie jest już chyba piąty raz uchwała, tam państwo w ogóle nie dyskutujecie. Wydawać wielkie pieniądze, tu gdzie chłopaki społecznie narażają dla was życie, a jeszcze mówię dołożenie 16, oczywiście jak zagłosujecie, bo jak nie, to trudno. Natomiast straż musi być wyszkolona, nie wydajemy na nic. Teraz załatwiliśmy z firmy Areva pieniądze na dwie bramy, jedną do Kopalina, jeszcze jedną do Choczewa. Załatwiamy wiele rzeczy od darczyńców. Jakbyście państwo, poproszę, żeby tu przyszli, zaprezentowali, skoro ich tak nie lubicie, żeby pokazali wam, jak oni zdobywają pieniądze. Niektórzy z was brali udział, jak Bronek Nowak w Sasinie i widział, ile strażacy zdobyli dodatkowych środków. Każda straż zdobywa. Te pieniądze im się należą, żeby mogli prowadzić swoje działania operacyjne i żeby żaden z nich potem nie poniósł jakichś konsekwencji braku odszkodowania czy innych rzeczy. I to będę realizował. Ja rozumiem, że kiedyś tak nie było, to się zgadzam. Bo aparaty tlenowe od 3 lat nie miały atestów, a jak żeśmy zakupili, to hobet się palił i gdyby nie było, to może by ktoś zginął. Dzisiaj nie wydajemy tam na nich, na żadne fanaberie, na żadne spotkania, na żadną, jak ktoś napisał, kolacyjkę czy coś. To wszystko jest robione z ich własnych środków, nie ze środków tych, które tutaj głosujemy. Oni natomiast zdobywają wiele takich różnych środków. Ja z nimi też. I to się nam udaje. Ta współpraca jest faktycznie dobra i rozumiem, że was to boli. Natomiast tutaj plac zabaw, wszystkie dzieci z całej gminy praktycznie tutaj korzystają. Nawet te z Ciekocinka też przyjeżdżają na piłkę czy coś i chodziły tam na plac zabaw. Czyli tutaj ten duży plac zabaw, zresztą chcemy takie projekty, takie jak i te siłownie, czy inne rzeczy powoli nam wychodzą, coraz lepiej sołtysi z nami współpracują. Ci oczywiście, którzy przychodzą na te nasze spotkania, które organizuje wicewójt. Oczywiście część nie przychodzi, bo nie chce w tym brać udziału, ja to rozumiem. Natomiast ja